I B M Technology Track zaparkował przed siedzibą Wydziału Matematyki i Informatyki. Studenci mogli zapoznać się z nowościami technologicznymi firmy I B M oraz wysłuchali wykładów o budowie mądrzejszego świata i nowych formach komunikacji, czyli portalach społecznościowych.
W dniu dzisiejszym jesteśmy tutaj specjalnie, aby poznać studentów, zobaczyć, jakie są ich potrzeby, ale także przekonać ich do naszej technologii, pokazać im, co produkujemy, co robimy, jak ten świat dzisiaj wygląda i jak w przyszłości będzie to wyglądało. Oczywiście mówimy o możliwości pracy w naszej firmie, a także i praktykach studenckich, bo zależy nam, aby ta informacja dotarła także do studentów Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego.
W samej ciężarówce I B M studenci oglądali serwery, macierze oraz prezentacje technologiczne.
Use the past to build the future.
Najbardziej zafascynowało mnie sposób podejścia firmy I B M do pracy korporacji, całych firm w chmurze. Wszystkie dane są dostępne dla każdego. Każdy pracownik ma dostęp do danych i notatek innych pracowników. Także że pracujemy razem, a nie każdy osobno.
Na wykładzie mieliśmy prezentację rozwiązań firmy I B M, dokładnie Lotus i w dużej części skupionej na commercial, tak? Rozwiązanie dla przedsiębiorstw ułatwiające wymianę danych, wiążące w sobie rzeczy społecznościowe, biznesowe, ułatwiające pracę.